Będziemy robić paznokcie. Tak, będę kaleczyć swoje paznokcie.
No! God, please, no!
Oto są moje poprzednie i wytrzymały miesiąc prawie. One wytrzymały studniówkę, one wytrzymały wyjazd do Hiszpanii. Znaczy tutaj jednego nie mam, co nie? Tutaj też jednego nie mam, ale reszta się trzyma. I tym oto sposobem zaoszczędzę 200 zł kolejny raz. Bo już sobie nieraz robiłam. Tak w ogóle to siedzę sobie w mojej fancy piżameczce. Będziemy sobie używać mojej fancy frezarki za 50 zł z Allegro.
What?
Wiem, że sobie robię krzywdę, wiem, ale to jest świadoma krzywda, więc czy to można nazwać? To można nazwać krzywdę z premedytacją, czyli masochizm? Jestem masochistą, przypomniało mi się.
Stop it. Get some help.
Let's go.
A few moments later.
Udało mi się ściągnąć frezem paznokcie i drugą rękę mam tak zrobioną. Ej, w ogóle zapomniałam powiedzieć, ile mi to zajęło. Nawet zapomniałam o tym. Totalnie. Wydaje mi się, że zaczęłam to robić około 19:30, a aktualnie jest 21:14, więc trochę mi to zajęło. To i tak ja podzielę jakby na 2 dni. Pierwszą część jakby będę robić dzisiaj i po prostu tutaj dopełnię te wszystkie paznokcie. I to, co mam do przedłużenia, to przedłużę. Jutro będę robić sobie wzorki i dalszą część.
2 hours later.
Ogólnie zapomniałam dograć końcówki. Tu jest efekt końcowy na tą chwilę. Widać po prostu, dopełniłam i widać też te białe miejsca, w których właśnie piłowałam. Myślałam, że jakoś szybciej mi to pójdzie, no ale no nie, więc trzeba z tym żyć, więc na tą chwilę dobranoc. Hi guys! W drugim dniu robienia pazurów będziemy sobie dalej niszczyć paznokcie. I tutaj już mam uzupełnione, już mam pięknie, wczoraj je zrobiłam. Widać to białe, gdzie właśnie były piłowane i ładnie są uzupełnione, widać, o po światło tak fajnie, tak ten, widać ładnie, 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 co nie? Tego już też naprawiłam. Tutaj, no to jest jedna wielka tragedia. To widać, że trzeba je uzupełnić i tutaj tego też. Więc let's go!
Będzie ciężko, ale chyba dam radę. Dasz.
Ma 800 plus plus alimenty, że ona ma 12 tysięcy.
Zrobią. Jeszcze trzeba teraz tylko wypiłować.
A few inches later.
Wypiłowałam już. To może być, nie jest tak źle. I teraz malowanie.
Stwierdziłam, że będę robić wzór panterki.
Wrong.
Bo kiedy było glamour, to ja nie byłam glamour, więc teraz będę glamour. Ja sobie użyłam takiego kolorku, takiego dosyć cielistego. Ale jest godzina 20:23. Może do 23 się wyrobię. Tak to wygląda. Jeszcze nie kryję do końca. To jeszcze nie kryję do końca. Położyłam czwartą warstwę i dalej nie wygląda to idealnie.
Oh my God.
Dlaczego to nie może spełnić wizji mojej? W mojej głowie miałam taką piękną wizję.
Задолбала, блин, мне нужно шоколад.
Chyba nie jest tak źle. Zobaczcie. Boże, już końcówka. Nie mam siły. Naprawdę. Mi już kręgosłup boli i wszystko. Czy wy to widzicie? Robiłam te paznokcie jakieś 6 godzin. Czasu mi to zajęło. Ale oficjalnie jestem bardzo dumna z efektu końcowego i idę spać.